Już? Auto jedzie, wyłącz, wyłącz, wyłącz. O kurwa.
No Zgredziu dajesz, no skok drugi na rolkach i... Gruz nagram.
Gdzie ty kurwa idziesz? Kurwa mać. Nie mi go podasz, bo nie wiem, jak wyjść. Ej. Ta.
Niewiele widać, ale potem możemy zamieścić zdjęcie.
Schody.
Nie mogę flasha dać. Jest widać.
Jak nie możesz flasha? Możesz.
No ale w kamerowaniu nie.
Dobra, wychodzę.
2 metry normalnie, buda.
Dupy mi nie filmuj.
Jesteśmy na kawsach.
O ja pierdolę.
Czekaj.
Czekaj, czekaj.
No.
Ostatni skok. Nic więcej.
No bo się ciemno robi, dokładnie.
Ni chuja. Jutro powtórzę. Nie, jutro nie.
A bo...
Za tydzień. Ujebany. Już na klucz?
No.